Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seksedukatorką w Erotic Med i dzisiaj pokażę Ci, jak używać pingwinka, żeby sprawił Ci jak najwięcej przyjemności. Pingwinek to jest właśnie to urządzenie. Ono od dłuższego czasu jest bardzo popularne na rynku. Jest to z założenia bezdotykowy masażer do łechtaczki, ale z różnych doświadczeń wynika, że świetnie się on sprawdza na każdym wrażliwym obszarze ciała, który zostanie dodatkowo dobrze nawilżony i oczywiście jest podatny na taki rodzaj stymulacji. Jeżeli chodzi o pingwinka, jest to urządzenie, które stymuluje bezdotykowo, czyli za pomocą fal sprężonego powietrza pod ciśnieniem. Pingwinek działa w technologii AirPulse, wysyła takie odpowiednio dobrane sekwencje właśnie tych fal powietrza, które stymulują łechtaczkę z tej dyszy. Czyli jak go otrzymujemy w tym opakowaniu, otwieramy go sobie, to jak go dalej mamy używać, wcale nie jest takie ewidentne. Bardzo wiele osób zastanawia się, czy w ogóle taka stymulacja powietrzem może być efektywna. My już na ten temat fal powietrza oraz różnych innych fal rozmawialiśmy w wielu filmach i w wielu artykułach, więc myślę, że można się tam odwołać. Taki spoiler, oczywiście jest to bardzo efektywna stymulacja, tyle że musi być odpowiednio używana. Więc jak używać pingwinka, żeby dostarczył jak najwięcej przyjemności? Przede wszystkim, jak wyjmiemy go z opakowania, zobaczymy, że on na brzuszku ma dwa przyciski. Dolny przycisk, jeżeli go przytrzymamy, włączy urządzenie i usłyszymy, że z tego dzióbka tutaj, z tej dyszy wydobywają się właśnie te fale powietrza pod ciśnieniem. Usłyszymy tę sekwencję. Także górny przycisk oraz dolny przycisk, krótkie wciśnięcia zwiększają, zmniejszają tryb jego pracy, intensywność jego pracy, a także właśnie przełączają nas pomiędzy różnymi trybami, których jest w tym urządzeniu 11. Także macie do dyspozycji 11 fal sekwencji powietrza, które są mniej lub bardziej intensywne i możecie je dopasować do własnych oczekiwań. Jeżeli chcecie wyłączyć urządzenie, to wystarczy również dłużej przytrzymać ten przycisk właśnie brzuszka i wówczas urządzenie się wyłącza. Natomiast jeżeli chodzi o takie techniczne wskazówki, to polecałabym zdecydowanie używać do tego urządzenia lubrykantu. Śluzówka powinna być bardzo mocno nawilżona, żeby właśnie uszczelnić tą część, jeżeli go przytkniemy do skóry, a właśnie to należy zrobić. Masaż bezdotykowy wcale nie oznacza, że musimy tym urządzeniem, że nie możemy dotknąć skóry, że musimy tym urządzeniem operować z daleka. Musimy go po prostu przytknąć do skóry i oczekiwać na efekt. Więc chodzi o to, że po prostu ta bezdotykowa stymulacja odbywa się w środku tej dyszy, bo jest tam taka membranka, która po prostu wykonuje takie tapnięcia powietrza I dzięki temu odczuwamy taki efekt zasysania, delikatnych pocałunków, pieszczot oralnych, takich właśnie uderzeń powietrza delikatnych. Nie jest to w żaden sposób dmuchanie. Myślę, że nie można do tego bodźca porównać. Warto to przetestować, bo to jest zupełnie inne odczucie. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o używanie, to lubrykant dodatkowo uszczelni nam ten obszar, w związku z czym te fale powietrza nie będą się wydostawać na zewnątrz i dzięki temu będą najefektywniejsze, bo zostaną nam w środku tam, gdzie ich potrzebujemy. Ja bardzo polecam używanie lubrykantów o właściwościach stymulujących, czyli na przykład lubrykantów chłodzących albo lubrykantów rozgrzewających lub też takich, które wykonują ten efekt naprzemiennie. Wówczas ten efekt właśnie tego uderzenia fali powietrza jest taki zwielokrotniony, bardziej intensywny i jeszcze przyjemniejszy. Także na pewno, jeżeli pragniecie zwiększyć doznania związane właśnie z pingwinkiem, to warto po takie lubrykanty sięgnąć. No jeżeli chodzi o konserwację urządzenia, to po zabawie oczywiście gadżet musi zostać odpowiednio umyty. Pingwinek jest w pełni wodoszczelny, więc możecie spokojnie wyczyścić go pod bieżącą wodą z użyciem delikatnego detergentu, jak na przykład mydełko, płyn do higieny intymnej, taki delikatny. Możecie to jak najbardziej zrobić i to wystarczy do takiej podstawowej higieny. Natomiast ja zawsze lubię jeszcze dodatkowo użyć takiego płynu do dezynfekcji, ponieważ taki płyn zapewnia nas o tym, że na naszym urządzeniu nie tworzą się kolonie jakichś niechcianych gości, jak bakterie czy grzyby, a po prostu te pory w urządzeniu w silikonie, które są niestety nieodzowne, często bywają takim środowiskiem sprzyjającym właśnie do takiego rozwoju różnych niechcianych gości, ale dzięki płynowi do dezynfekcji możemy się ich łatwo i skutecznie pozbyć. Warto sobie po prostu ten gadżet spryskać takim płynem, zostawić go na kilka minut i ten płyn po prostu spłukać. Warto tą czynność powtórzyć przed kolejnym użyciem, ponieważ pewnie będzie on chwilkę sobie leżał w szufladce i też mogą się na nim jakieś tutaj osady zbierać. Myślę, że temat higieny oraz używania pingwinka został wyczerpany. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zawsze możecie się zwrócić do nas bezpośrednio i je zadać. Na pewno chętnie na nie odpowiemy. A ja się dzisiaj już z Wami żegnam i życzę miłego dnia.